Ludzie masowo porzucają ChatGPT na rzecz Gemini, w tym również ja. Dlaczego? Otóż w tym materiale pokażę Ci 7 genialnych funkcji, które wyróżniają najnowszą wersję Gemini 3.0 na tle konkurencji. Zaczynamy. Pierwszą genialną funkcją jest integracja Gemini z narzędziami Google Workspace, Gmail, Google Docs, Sheets, a nawet dysk Google. Aby tę integrację aktywować, wchodzimy w ustawienia w gemini.google.com, następnie wybieramy opcję aplikacje i tutaj włączamy tę opcję, klikamy następnie połącz i kiedy tę aplikację połączymy, no to teraz za każdym razem możemy je aktywować w nowym czacie, wpisując najpierw znaczek małpy. Jak widzisz, rozwinie się od razu lista naszych narzędzi z Google Workspace i teraz pokażę Ci dwa praktyczne przykłady, jak możemy tę funkcję wykorzystać. Na początku odszukiwanie starszych dokumentów. Ja na przykład napisałem tutaj, aby Gemini znalazł moje procedury tworzenia reklam na Facebooku. Nie mogłem znaleźć tych plików. Również jeżeli masz dużo plików na dysku, no to taka funkcja na pewno się bardzo dobrze sprawdzi. No jak widzisz, szukał tutaj na moim dysku różnych plików i w końcu napisał: Twoje procedury są opisane w kilku dokumentach. No i tutaj wypisał w poszczególnych akapitach. Tu na przykład są pliki od badania rynku, tutaj są pliki od tworzenia kreacji. Oczywiście zwróć uwagę, że mamy tutaj zawsze załączniki, kiedy sobie klikniemy, no to od razu pokażą nam się po prawej stronie ekranu wszystkie pliki z naszego dysku Google'a, o których Gemini tutaj wspomina, więc jest to naprawdę świetna funkcja. No i drugi przykład to jest kategoryzacja maili. Możemy sobie aktywować Gmaila i napisałem na przykład: zrób podsumowanie wszystkich newsletterów, które otrzymałem w tym tygodniu, sprawdź, czy jest coś wartego uwagi, a co można anulować. No i Gemini przejrzał wszystkie maile, które zakwalifikował jako newslettery w tym okresie, no i krótko opisał, o czym one są. Tu mamy na przykład informację, że jakieś narzędzie oferuje noworoczną zniżkę nawet do 40%, więc czasami takie newslettery mogą kryć naprawdę ciekawą treść. Oczywiście w Twoim przypadku mógłbyś napisać, aby Gemini stworzył podsumowanie wiadomości, które otrzymałeś od klientów i na przykład od razu przygotował szkice odpowiedzi. Tak również można robić. Natomiast teraz przejdźmy do drugiej genialnej funkcji Gemini.
Zanim przejdziemy dalej, to dodam tylko, że wyzwanie 14 dni ze sztuczną inteligencją jest już dostępne. Jest to mój najlepszy program, gdzie codziennie przez 14 dni otrzymujesz jeden materiał o praktycznym wykorzystaniu sztucznej inteligencji i możesz to od razu wdrożyć do swojej pracy, do swojego biznesu. Na przykład w dniu piątym jest przeszukiwanie internetu, później dzień szósty to jest praca z plikami i tak dalej. 14 dni naprawdę samej konkretnej wiedzy. Dodatkowo dla osób, które dołączą do wyzwania w najbliższym czasie przygotowałem dwa bonusy. Pierwszy bonus to jest 6-godzinny materiał o 37 najlepszych narzędziach opartych na sztucznej inteligencji. Drugim bonusem jest e-book, w którym zebrałem 50 moim zdaniem genialnych GPT z asystentów AI w czacie GPT.
Będziesz mógł sobie ich wykorzystać w swojej działalności, w życiu codziennym, więc taki bonus również jest dostępny, kiedy dołączysz do wyzwania. Link znajduje się w opisie, a teraz przejdźmy do materiału.
Drugą genialną funkcją Gemini to jego zdolność do analizy plików wideo, audio i różnego rodzaju grafik. Jest to bez wątpienia najlepszy chatbot do tego typu zadania i teraz pokażę Ci, jak możemy to wykorzystać w praktyce. Pierwszy przykład zastosowania to przesłanie pliku audio, który nagraliśmy do Gemini. No i w tym przypadku nagrałem krótką wiadomość głosową. Powiedzmy, że chcesz wysłać wiadomość mailową do swojego pracownika albo do kierownika i zamiast pisać klasycznie maila na klawiaturze, zastanawiać się, co napisać w konkretnym zdaniu, no to możesz włączyć sobie dyktafon i po prostu tworzyć odpowiedź słownie, nie zwracając uwagi na to, czy się pomyliłeś, czy nie. Ja tutaj użyłem jakiegoś rejestratoru głosu online i brzmi to w taki sposób. A więc dobrze, na początku musimy przejść do menedżera zdarzeń, pomyłka, przepraszam, menedżera reklam. No więc jak widzisz, ten plik audio ma błędy, natomiast nie musimy się o to martwić. Łącznie trwał on około tam 45 sekund, zawierał kilka błędów. Zamiast resetować co chwilę nagranie albo użyć zwykłej transkrypcji, która również uwzględniłaby te błędy, no to możemy przesłać taki plik do Gemini, a następnie napisać: to moja notatka głosowa, którą zrobiłem na szybko, przekształć ją na wiadomość e-mail do pracownika Kamila, zrób również osobno krótką tekstową procedurę. I jak widzisz, Gemini ten plik audio analizuje, no i tworzy wiadomość e-mail i tu zawierają się wszystkie informacje, o których ja wspomniałem w tej notatce głosowej, no ale oczywiście nie zawiera ona tych błędów, które ja tam popełniłem, ani powtórzeń. Aby taki plik audio przesłać, no to klikamy ikonkę plusika, następnie wybieramy prześlij pliki i odnajdujemy na naszym telefonie albo na naszym komputerze plik audio, który nas interesuje. Teraz przejdźmy do drugiego przykładu. W tym przykładzie mamy plik wideo zamiast audio, natomiast proces jest taki sam. W tym przypadku nagrałem swój ekran i pokazałem w takim 4-minutowym filmiku, jak zainstalować ChatGPT na komputer z systemem Windows.
No jak widzisz, pobieranie
No i napisałem, żeby przeanalizował to wideo i zrobił procedurę tekstową, jak zainstalować ChatGPT. Jak widzisz, faktycznie otrzymałem całą procedurę, wszystko jest prawidłowe. Możesz również wykorzystać to do innych tego typu zadań albo tworzenie procedur, albo na przykład analiza konkurencji. Powiedzmy, że zajmujesz się marketingiem w swojej firmie I chcesz przeanalizować, dlaczego jakieś rolki konkurencji osiągnęły ponadprzeciętne wyniki, no to możesz sobie taką rolkę pobrać na swój komputer, następnie przesłać do Gemini i napisać: przeanalizuj konkretnie, co sprawiło, że ta rolka osiągnęła takie dobre wyniki i jak mogę to wdrożyć u siebie. To jest jeden z wielu przykładów, jak możemy tę funkcję wykorzystać. Trzeci przykład to przeszukiwanie internetu. Zauważyłem, że wiele osób narzeka na Perplexity, ponieważ do tej pory uważało się, że Perplexity AI to jest najlepsze narzędzie do wyszukiwania informacji w internecie za pomocą sztucznej inteligencji. Jednak coraz więcej osób narzeka na to narzędzie, że na przykład podaje nieprawdziwe informacje. I sprawdziłem sobie rankingi, jak według użytkowników radzą sobie poszczególne modele AI w kontekście właśnie wyszukiwania internetu. No i wyszło na to, że Gemini jest na pierwszym miejscu, a Perplexity jest na miejscu szóstym. Więc jeżeli do tej pory korzystałeś z Perplexity do wyszukiwania informacji w internecie, no to teraz możesz sprawdzić, jak poradzi sobie Gemini. Ja tutaj na przykład napisałem polecenie: podaj mi najgłośniejsze piłkarskie transfery w 2025 roku w letnim okienku transferowym, aby sprawdzić, czy Perplexity odpowie lepiej albo gorzej od właśnie Gemini. No i wyszło na to, że w takim pozornie prostym poleceniu Perplexity popełniło błąd, a Gemini odpowiedział prawidłowo. Więc faktycznie w tym przypadku Gemini wypadł lepiej do wyszukiwania informacji w internecie, więc jeżeli korzystałeś z Perplexity, ale zauważyłeś, że czasami popełnia błędy, no to być może czas przejść właśnie na model Gemini. Pamiętaj tylko, aby w swoich poleceniach wyraźnie zaznaczać, aby Gemini przeszukiwał internet, bo domyślnie ta funkcja nie jest włączona. Czwarty przykład to doskonała praca z plikami. Większość chatbotów, kiedy prześlemy do nich dużą ilość plików, no to podaje nieprawdziwe informacje albo przeszukuje te pliki tylko powierzchownie. Z Gemini to nie jest już problem, ponieważ posiada on największy kontekst window, czyli w skrócie pamięć modelu, która determinuje to, ile informacji w jednym czacie możemy przesłać i otrzymać, zanim model zacznie mieszać albo gubić informacje. No i jeżeli pracujesz z plikami, przesyłasz duże pliki PDF do sztucznej inteligencji, no to najlepiej jest to robić właśnie z Gemini. W tym przypadku przesłałem 3 pliki PDF. Pierwszy na 20 stron, jak pisać prompty do sztucznej inteligencji. Drugi plik na 48 stron i trzeci plik również na 25 stron. Napisałem polecenie. Tworzę materiały o praktycznych zastosowaniach AI. Chcę przygotować nowe materiały. Natknąłem się na pliki, które Ci przesłałem oraz na stronę internetową. Tam również jest informacji i tekstu na około 20 stron PDF-a. Twoje zdanie, streść każdy z dokumentów, oceń potencjał nagrania filmu na temat tego konkretnego źródła. No i Gemini bez problemu sobie poradził, jak widzisz, przeanalizował pierwszy plik, jak pisać prompty.
Przeanalizował pod względem potencjalnej atrakcyjności dla mojego kanału na YouTube. Następnie drugi plik, trzeci i strona www. Oczywiście to był tylko przykład. Nie było to może zbyt dużo plików, natomiast jeżeli przesłałbyś tych plików więcej, na przykład 10 albo 15, to dalej Gemini by sobie bez problemu poradził. Również jeżeli prowadziłbyś z nim długą rozmowę, na przykład przesłałbyś 20 albo 30 wiadomości, to Gemini nie gubiłby wątku tak szybko, jak robi to ChatGPT. Być może zauważyłeś, że kiedy prowadzisz rozmowę z ChatemGPT, to po przesłaniu 15-20 wiadomości w jednym czacie on zaczyna się zacinać, odpowiada bardzo wolno, a z Gemini to już nie będzie problemem. Gemini zdobył również ogromną popularność za sprawą swojego modelu do generowania grafik Nano Banana Pro, który tworzy m.in. perfekcyjny tekst na obrazach, albo będziesz mógł stworzyć dzięki niemu unikalne grafiki do prezentacji w bardzo dobrej jakości. Więc teraz pokażę Ci kilka przykładów, jak możemy takie unikalne grafiki stworzyć, jakie to proste. Tutaj na przykład napisałem tak: stwórz infografikę, którą będę mógł wykorzystać do mojej prezentacji o tym, jak tworzyć skuteczne polecenia do sztucznej inteligencji. Ma to wyglądać, jakby było pisane odręcznie na tablicy i mają być też minimalistyczne ikonki. Tak prezentuje się ta grafika. Jak widzisz, nie ma tutaj najmniejszego problemu z polskimi znakami. No, w tym przypadku nie narzuciłem konkretnie sztucznej inteligencji, jaki tekst ma się na tej grafice znaleźć. Natomiast oczywiście mógłbyś to zrobić na przykład poniżej, przesłać tekst, który chciałbyś, aby Gemini odwzorował na tej grafice. Drugi przykład to również tworzenie grafik z tekstem. W tym przypadku zacząłem konwersację od zaproponuj 5 haseł reklamowych dla firmy, która zajmuje się montażem pomp ciepła. No i Gemini wymyślił hasła reklamowe i ja wybrałem jedno z nich, które mi się spodobało. Jest to hasło włącz komfort, wyłącz wysokie rachunki. Następnie napisałem, aby stworzył 5 napisów w różnych stylach, które będą przedstawiać dokładnie ten sam tekst, ponieważ będę go chciał wykorzystać do moich kampanii marketingowych i na mojej stronie internetowej do po prostu lepszej identyfikacji wizualnej marki. No i dostałem tutaj 5 opisów. Pierwszy to styl nowoczesny i technologiczny, drugi to akcja i reakcja. No i analogicznie otrzymałem 5 różnych stylów. Następnie napisałem, aby Gemini zaczął po prostu generować tak, jak to opisał tutaj te wszystkie teksty. Jak widzisz, mamy pierwszy, no dosyć prosty, niczym się nie wyróżnia, natomiast kolejne prezentują się znacznie lepiej. No i dzięki temu możemy stworzyć unikalne grafiki tak naprawdę w kilkanaście sekund. Oczywiście to były przykłady generowania grafik z tekstem, ale jeżeli chcesz wygenerować realistyczne grafiki do kampanii reklamowych albo do dowolnego celu, no to również możesz to zrobić. Model Nano Banana Pro również jest świetny, jeśli chodzi o edycję grafik. Ja kilka przykładów omówiłem w moim filmie o Nano Banana Pro, możesz sobie również go sprawdzić, tam podaję również inne przykłady związane na przykład z edycją grafik. A teraz przejdźmy już do szóstego przykładu. Szósty przykład to Custom Gems, czyli asystenci oparci na sztucznej inteligencji. Możesz bez problemu takich asystentów tworzyć. Wystarczy, że w Gemini na lewym pasku klikniesz sobie tutaj w ten przycisk Gemy, a następnie będziesz mógł stworzyć własnego gema. Klikamy nowy gem i tutaj po pierwsze wpisujemy jego nazwę, po drugie opis i po trzecie instrukcję. I po co w ogóle z tej funkcji korzystać? No załóżmy, że za pomocą sztucznej inteligencji regularnie wykonujesz jakieś jedno konkretne zadanie, na przykład pisanie postów na Facebooku, no to możesz sobie takiego asystenta nazwać Facebook Post Helper, w opisie napisać, że pomaga Ci w tworzeniu postów na Facebooka i w instrukcjach napisać na przykład, czym zajmuje się Twoja firma, w jaki sposób tworzysz posty i możesz tu również przesłać na przykład poprzednie posty, które osiągnęły dużą ilość polubień. Dzięki temu za każdym razem, kiedy będziesz chciał za pomocą sztucznej inteligencji stworzyć kolejne posty, to nie będziesz musiał przepisywać znowu, czym się zajmujesz, czym zajmuje się Twoja firma, no bo w tym konkretnym gemie te informacje będą już zapisane. Dodatkowo możemy przesyłać pliki z wiedzą, na przykład pliki PDF, pliki z dysku Google'a i teraz pokażę Ci, jak taki asystent może wyglądać w praktyce. Ja mam na przykład asystenta o nazwie YouTube Helper. W instrukcjach przysłałem mu statystyki moich filmów na YouTube, no i w plikach wysłałem mu kontekst, na przykład czym zajmuje się mój kanał, o czym nagrywam filmy, jaki jest mój cel, jaki jest mój lejek sprzedażowy. Dzięki temu ten asystent jest mi w stanie za każdym razem pomóc, odpowiadając specyficznie pod moją konkretną sytuację, a nie tak ogólnikowo, jak robiłby to zwykły chatbot bez takich instrukcji. No i teraz przykładowo, kiedy przesyłam mu jakieś raporty od narzędzia Claude o tym, jak agenci zmieniają świat biznesu, no i napisałem tutaj polecenie na podstawie tych raportów: zaproponuj mi 10 pomysłów na filmy z uzasadnieniem, dostosowując wszystko do mojego kontekstu i grupy docelowej. No i otrzymuję tutaj Przykładowe pomysły agenci AI, dlaczego ChatGPT to za mało w 2026 roku. Pierwszy dobry przykład. Kolejny, jak AI naprawdę zwiększa produktywność, twarde dane. Więc mamy takie pomysły, które po prostu są dopasowane do tego, co w przeszłości tworzyłem i jakie są moje cele, jeśli chodzi o tworzenie treści i rozwój kanału. Więc to jest jeden z przykładów, jak taki gem może być wykorzystany po prostu do poprawienia produktywności. Ty możesz stworzyć do dowolnego innego celu, do którego często wykorzystujesz sztuczną inteligencję. Ostatni przykład zastosowania to codzienne wykonywanie zadań. W Gemini możemy ustawić takie zadania rekurencyjne. Póki co niestety wymaga to planu płatnego, natomiast pamiętaj, że zawsze możesz skorzystać z tego płatnego planu za darmo przez pierwszy miesiąc. Kiedy przejdziesz sobie na stronę gemini.google/subskrypcje, no to jak widzisz, przez pierwszy miesiąc możemy za darmo przetestować wersję Pro Gemini i w tej wersji Pro jest m.in. funkcja zadań rekurencyjnych. Ja tutaj na przykład napisałem: codziennie o godzinie 12 podawaj mi najnowsze informacje z giełdy, konkretnie skup się na firmach technologicznych jak Alphabet, Meta, Nvidia, Microsoft, Apple i inni giganci technologiczni. I dostałem informację: OK, codziennie o 12 będę przesyłał te najnowsze informacje. Możemy sobie oczywiście zawsze to wyłączyć, kiedy już tych informacji nie chcemy otrzymywać. No i tu o godzinie 12 automatycznie wysłało się polecenie i otrzymałem podsumowanie, jak to wszystko wygląda, kluczowe wydarzenia i trendy. I jutro ponownie otrzymam wiadomość o najnowszych informacjach giełdowych. Oczywiście ktoś może słusznie zauważyć, że taka funkcja jest dostępna na przykład w narzędziu Perplexity albo ChatGPT w płatnych wersjach. Natomiast warto przypomnieć to, co omawiałem wcześniej na początku tego filmu, czyli fakt, że Gemini jest najlepszym narzędziem opartym na sztucznej inteligencji do wyszukiwania informacji w internecie, więc te informacje, które Gemini wyszukuje, prawdopodobnie będą lepszej jakości niż alternatywne narzędzia. A więc dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeżeli Ci się spodobał i chciałbyś dowiedzieć się więcej o praktycznych wykorzystaniach sztucznej inteligencji, no to pamiętaj, że w opisie znajduje się link do wyzwania 14 dni ze sztuczną inteligencją, a już teraz dziękuję za uwagę.